No i tak przyszedł czas na powrót do kraju na mecze reprezentacji. Zostałem powołany przez naszego selekcjonera na bardzo ważne mecze, ponieważ są to kwalifikacje do Mistrzostw Świata. Pierwszy z tych dwóch meczy zagramy ze Szwajcarią. No i miejmy nadzieję, że uda mi się dobrze po, no, zaprezentować, o tak. Gramy formacją z dwoma napastnikami, co jest naprawdę fajne. Jestem tam napastnikiem, do pomocy mam Lewandowskiego, więc, więc to mi się bardzo podoba.
Witamy. Dzisiejszy mecz grupowy komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Nie lubię takich formacji, które są stosowane chociażby w Chelsea czy w Barcelonie, że grałem na szpicy, nie miałem nikogo do pomocy z wyjątkiem pomocników tam z, z tyłu.
Liczymy na ciekawe widowisko.
Lubię grać z dwoma napastnikami, kiedy oprócz mnie tam w tym napadzie jest jeszcze ktoś, w tym wypadku jest to właśnie Lewandowski i to mi się podoba. Miejmy nadzieję, że to też zaskutkuje w meczach. No i miejmy nadzieję, że też uda mi się dobrze zaprezentować w moim pierwszym meczu w tym roku w reprezentacji, ponieważ no długo, długo nie grałem w reprezentacji Polski, nie dostawałem powoływań, jak dostawałem, to niestety przypadała jakaś pechowa kontuzja, więc no długo nie miałem sposobności grać. Powracam teraz do reprezentacji i miejmy nadzieję, że ten mój powrót będzie, będzie udany, że zdobędę chociaż gola, a jak nie gola, to asystę, że wygramy też te dwa mecze, no i że co najważniejsze zakwalifikowa- zakwalifikujemy się do Mistrzostw Świata.
Gwizdek sędziego ruszyli. Przed nami dziewięćdziesiąt minut.
No i pierwsza akcja w meczu ze Szwajcarią miała miejsce w czwartej minucie, ale zobaczcie, fenomenalnie spisał się bramkarz, no i, i niestety gol nie padł, a mogłem już naprawdę w piątej minucie otworzyć wynik spotkania.
Czy to uderza? Świetnie, brawa dla bramkarza. Czy będzie rzut rożny dla Polski? No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
No niestety nie udało się mi to, e, no z rzutu rożnego też nic ciekawego nie wynikło.
Wielka szkoda. To była do... Blisko pole karne.
Kolejna akcja w minucie siedemnastej, schodzę tutaj do środka klasycznie w swoim stylu.
Szansa! Strzał, ale prosto w rywala.
E, strzał, no dość i tak groźny, bo tak dziwnie opadała tam piłka, e, była ona zablokowana.
Piłka opuściła pole gry. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny.
No ale myślałem, tam jeszcze łudziłem się, że ona wpadnie do bramki, jednakże skończyła się na rzucie rożnym, którego niestety nie wykorzystałem, ale jeszcze tutaj groźnie będzie. Mamy piłkę, dalej się przy niej jakimś cudem utrzymujemy.
Łukasz Piszczek oddaje strzał. Dobry powstrzymany strzał zawodnika z pola.
Próbowałem znowu oddać strzał, był on by może nawet dobry, ale został zablokowany, a zobaczcie na to.
Czy to wykorzysta? Strzela! No, próbował fałszem uderzać tę piłkę, ale najwyraźniej mu zeszła.
Niczym Ramos, niczym Ramos. No naprawdę.
Na dodatek takie uderzenie wymaga sporych umiejętności. A on ich chyba nie ma.
Brak słów, nie komentuję po prostu tego, możecie to zobaczyć na powtórce, mogliście to zobaczyć na powtórce. To powinna być bramka, a jak nie bramka, to przynajmniej strzał w światło bramki.
Spotkania remis bezbramkowy.
No niestety tak nie było, skończyło się fatalnie, no i miałem wiele sytuacji, niestety ich nie wykorzystałem, ale nie zmienia to faktu, że grałem, że grałem w miarę dobrze i no spisywałem się jak na razie ok, jeżeli chodzi o ten mój powrót.
Ciekaw jestem, co da im ten remis, jaki mamy po pierwszej połowie w tym turnieju. Oczywiście muszą zagrać w drugiej części meczu zdecydowanie. Przed nami drugie czterdzieści pięć minut. Zobaczymy, jak zagrają biało-czerwoni. Polacy rozpoczęli.
No czterdzieści pięć minut meczu już za nami, no niestety goli żadnych nie zobaczyliśmy.
Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie będzie inaczej. Zaczynamy od akcji w pięćdziesiątej minucie, gdzie to przebiegłem połowę boiska sam.
Szansy za... Dobrze, ma okazję wolnego miejsca do oddania strzału.
I znowu stuprocentowa okazja niemalże zmarnowana przeze mnie. No szkoda, naprawdę szkoda, bo to mógł być gol.
Uderzenie.
Tutaj już kolejna sytuacja. Minuta osiemdziesiąta ósma, dalej zero do zera. Jeszcze mam tutaj piłkę, może uda mi się coś zrobić. Schodzę do środka, oddaję strzał i w końcu wpada, w końcu wpada.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol. Ależ mamy, to jest chwila, którą długo będą pamiętali.
Po tylu próbach dopiero w osiemdziesiątej dziewiątej, już prawie dziewięćdziesiątej minucie udało mi się zdobyć bramkę, no i naprawdę jestem z tego zadowolony.
Tuż przed końcem meczu obejmują prowadzenie. No, no, przyszła kryska na Matyska. O, to jakieś skojarzenie bramkarskie, ale teraz rzeczywiście no, przyszło mu puścić gola.
Zobaczcie sobie powtórkę.
Co za mecz, co za emocje! Rozstrzygnięcie zapada w ostatnich sekundach meczu. Nie milkną brawa za tę akcję, wytrzymali presję, zdobyli bramkę, która prawdopodobnie...
No i tak jest, tak jest, prowadzimy, prowadzimy w tym meczu jeden do zera, dziewięćdziesiąt minut już za nami.
Faul, gwizdek sędziego.
Teraz utrzymać ten wynik do końca meczu przez tą minutę, którą doliczył sędzia.
Jaka będzie kara?
Miejmy nadzieję, że się to uda. dziewięć przecinek trzy, taka jest moja ocena. I czy uda nam się utrzymać ten wynik? No zobaczmy. Minuta tylko doliczona przez sędziego.
Shaqiri.
To jest ostatnia akcja na sto procent, jaką wykonują Szwajcarzy w tym meczu.
Kapitalna wrzutka!
Wrzucają tam jeszcze zamieszanie, ale ostatecznie wybija piłkę nasz obrońca i kończymy ten mecz.
Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę. Koniec meczu. Zwycięstwo jeden do zera.
Udany powrót i to bardzo. Zdobyłem gola w dziewięćdziesiątej minucie, który dał nam wygraną, który dał nam trzy punkty, pierwsze trzy punkty.
Mówi się, że mecze wygrywa się strzelając gole, ale oni dzisiejsze spotkanie wygrali dzięki znakomitej grze obronnej.
No i jeszcze na dodatek zostałem wybrany zawodnikiem meczu.
Co za spotkanie rzeczywiście, co za gra defensywna.
No naprawdę, lepszego powrotu nie mogłem sobie wymarzyć.
Dziękujemy, do usłyszenia wkrótce. Żegnają się z...
No i tak, na reprezentacji mieliśmy wiele bardzo ciężkich treningów, które naprawdę przyczyniły się też na plus do naszej gry. Trochę lepiej już rozumiem się z kolegami z kadry, więc myślę, że kolejne mecze będą tylko coraz lepsze. Następny mecz, który nas czekał, to mecz z Rosją, więc w hotelu postanowiłem się bardzo yy, no, porządnie wyspać przed tym meczem, aby mieć siły, mieć energię.
Liczymy na to, że będzie to udany piłkarski wieczór.
No i aby jak najlepiej zaprezentować się w tym spotkaniu.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Mecz z Rosją, mecz na wyjeździe.
Zapraszamy na dzisiejszy mecz grupowy.
Pierwsze trzy punkty zdobyte, Rosja również, a inne zespoły zdobyły, zdobyły tylko jeden punkt, jest to Holandia i Belgia. One grały między sobą i zremisowały. No a tam pozostałe drużyny, chociażby Szwajcaria i jeszcze jakaś inna drużyna, nie mają punktów w ogóle. No to jest początek tej rywalizacji, tych eliminacji, więc no nie ma się tutaj czegoś wielkiego, nie można się tutaj niczego wielkiego spodziewać. Zaczynamy kolejny mecz z Rosją, bardzo ważny, tak jak ten pierwszy.
Mecz się rozpoczyna.
No i co? Mam nadzieję, że go wygramy. Jak będzie, zobaczymy.
Pierwsza akcja w minucie trzynastej miała miejsce. Odbieram tutaj naprawdę ładnie piłkę. Biegnę prawym skrzydłem, tam już wysuwa się Lewandowski.
Dobrze, wbiega na wolne pole.
Będę szukał do niego podania, podaję. Ale fatalnie, no tutaj Lewandowski się zachował.
Oddalają grę od strefy obronnej.
Myślałem, że bardziej będzie schodził do tego środka.
Out. Piłka dla Polaków.
Nie wystawił mi się dobrze na to podanie. No to moje podanie też idealne nie było. I skończyło się to tak, jak zobaczyliście. Jeszcze tutaj mamy piłkę groźnie, ale tutaj chyba nawet twarzą zablokował to obrońca.
Strzela! Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków.
No, wyraz twarzy miał nieciekawy, chyba naprawdę tam mocno oberwał. Jeszcze jest rzut rożny, proszę tutaj o podanie. Co zrobię? Próbuję sobie tam wypracować dobrej pozycji do albo wejścia w pole karne, albo dośrodkowania, ale przekombinowałem i wyszło to tak, jak widzieliście.
Za chwilę wznowienie w linii bocznej rzutem z autu.
Kolejna tutaj akcja, Lewandowski naprawdę bliski zdobycia bramki, ale mu się to niestety nie udało w dwudziestej minucie.
Robert Lewandowski! Tak, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki. Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie koniec pierwszej części spotkania.
Dobry oddał strzał głową, ale nic to nie dało.
Remis bezbramkowy.
czterdzieści pięć minut za nami i remis, remis zero do zera, więc no znowu po pierwszej połowie nie zobaczyliśmy żadnej bramki.
Pierwsza połowa nie przynosi rozstrzygnięcia, ale kogo to satysfakcjonuje, przecież to jest mecz w turnieju. Jeżeli nie będą starali się strzelić bramki, właściwie sami się eliminują.
Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie będzie inaczej, że uda się zdobyć jakieś bramki. No a jakby ten wynik został remisowy, to też tragedii nie ma, bo przeciwnik, jakim jest Rosja, też nie jest łatwy.
I zaczęła się druga połowa meczu. Biało-czerwoni przy piłce.
No zobaczymy, zobaczymy jak będzie w drugiej połowie, którą już zaczęliśmy. No i pierwsza akcja miała miejsce w pięćdziesiątej piątej minucie.
Strata.
Znowu dobrze odbieramy piłkę, ale tam faulował nasz zawodnik i skończyło się to tym, że dostał on czerwoną kartkę.
Sędzia odgwizduje faul po wejściu, no a faulujący ma już na koncie żółtą kartkę. No tak, druga żółta kartka i w konsekwencji czerwona.
Mateusz Klich. On wszedł na boisko po tych czterdziestu pięciu minutach pierwszej połowy, no i szybko z niego szedł, bo nie zagrał y, nawet dwudziestu minut i tracimy zawodnika.
Myślę, że popełnił błąd trener. Powinien go wcześniej zmienić, wiedząc, że ma...
Niedużo już do końca y, tego meczu, ale ja tutaj dalej staram się coś zrobić.
Szansa! Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowy.
Strzał groźny, ale nawet nie leciał w światło bramki. Jeżeli by leciał y, w światło bramki, tak jak mówiłem, to mogłoby to się naprawdę dobrze skończyć.
Mamy zmianę, słusznie jest remis w tym spotkaniu, jest druga połowa, może ten gracz odmieni losy tego spektaklu.
Mogłoby się to się skończyć nawet golem. No ale tak niestety nie było. dziewięćdziesiąt minut za nami, doliczony czas gry. Szczęsny wykopuje piłkę, ale już żadnej akcji sędzia nie pozwolił nam zrobić.
Gwizdek i koniec meczu.
Niestety, albo istety remis. Udało nam się go utrzymać, pomimo że graliśmy w dziesiątkę.
To był bardzo wyrównany mecz, prawda?
No i to jest chyba, chyba sukces.
Racja, nawet gdyby nie zakończył się remisem, to trudno by powiedzieć, czy jeden zespół był lepszy od drugiego.
Więc y, dwa dobre mecze y, reprezent- w reprezentacji. Dwie dobre oceny, w jednym nawet zdobyłem gola, więc myślę, że odcinek udany. To by było na tyle, trzymajcie się, cześć.